Siema, z tej strony ERAK. Witam was po świętach. W Minecrafcie jeszcze są święta. Ale no, znaczy kiedy to nagrywam, jest jeszcze 26. Ale kiedy to wstawię, to już po świętach będzie. Święta, święta i po świętach. O, trochę fajnie było. Dostałem dużo prezentów. Między innymi dostałem Lego, oczywiście. <laughs> Możecie się pochwalić, co dostaliście. Ja dostałem oczywiście no, Lego. I to Lego Star Wars, to ten zestaw, ten myśliwiec. Tego Mando, co nie? On nawet fajny jest. Że urypanie się go składało, ale fajny, no. Mam 18 lat, ale Lego dalej jest na topie. <laughs> Nie ukrywajmy. Lego to jest naprawdę chyba jeden z najlepszych prezentów, jaki można komuś kupić. Ale dobra. Dostałem też pieniądze. To taki standard. Ja w Minecrafcie teraz trochę pokopię, bo czekaj, bo to... A tu jest Silk Touch, dobra. O no. Ja potrzebuję kobla teraz. No, byliśmy już w Endzie. Zrobiliśmy już sobie ten monopol na elytry, więc fajnie. No dobra, wracając do świąt. No, oczywiście z rodziną spędziłem te święta, więc fajnie. Nażarłem się pierogów i krokietów, <laughs> więc ja zadowolony jestem. Co jeszcze mogę <laughs> powiedzieć? Nie wiem, no. No ten film to jest taki po prostu pogadanka, bo święta, święta, trochę chcę odpocząć <laughs> od jakiegoś nagrywania, ale myślę, żeby... Znaczy no na pewno będę leciał dalej z serio z Half-Life'em. To na pewno. Teraz robię to tak. Pyk, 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 pyk. Dziękuję. I no. A, jeszcze... Czekaj, sobie buduję się. W ogóle, bo ja... Ten, kto mnie śledzi na Discordzie i na Xie, wie, że dropnąłem <laughs> rękawice w CS-ie. Jako moja pierwsza skrzynka, to była moja pierwsza skrzynka, koledzy byli w szoku, ja też. I dostałem rękawice. Od czasu je w sumie sprzedam. Trzy... Sprzedaj. Kurwa. No.
Rękawice, bro. Dobra, 30. Ten, dobra. Wystaw. Jeszcze zatwierdzić muszę. No i wystawione rękawice. 3 stówy do kieszeni, kurwa. Ja nie gram i tak w CS-a, więc ja nawet bym tego nie trzymał. Więc ja sobie postanowiłem, że sobie raz w miesiącu sobie otworzę jedną skrzynkę w TF-ie, jedną skrzynkę w CS-ie. Może szczęście mi popiszę. A jeszcze w TF-ie otworzyliśmy i trafiłem to i to jest najlepsze, co mogło wypaść z tej skrzynki świątecznej w Team Fortressie. Znaczy, Unusual mógł dropnąć, ale to jest z tych, no, najlepsza rzecz, że o to chodzi. Nie, to w ogóle kosztuje 71 zł, kurwa. Dropnął na początku, to kurwa. Ale dobra. Zobaczymy, w ile mi to sprzedam. Mam nadzieję, że szybko. A, i cele Helldiversy kupiłem, nie wiem, czy wspominałem. Będę chciał trochę tego nagrać, bo kurwa to akurat bardzo chciałem. I też jak mi to wbije te 300, w końcu ktoś może to kupi, to zastanawiam się, co se kupić. Dobra, jest <laughs> dziewiąta. Wstałem niedawno i tak montuję i sobie pokażę, co kupiłem, bo już sprzedałem te rękawice. Otóż kupiłem sobie to Gunsmith Simulator 2 DLC. Kupiłem Slender the Arrival, Surgeon Simulator, Websa dwójkę, Age of Empires 4, Cyberpunka sobie też kupiłem wreszcie. Miałem dawno kupić i już kupiłem. Golf with Your Friends, bo też mega tanio. Kingdom Come, tam Royal Edition z paroma DLC. I też sobie kupiłem Medal of Honor. A i Postala. I to chyba wszystko. No więc do z tych trzech stówek trochę sobie gier pokupywałem, więc moje prywatne konto miało trochę luzu, że tak powiem. No więc to jest tak uaktualnienie, co sobie kupiłem. Pozdrawiam. A i sobie jeszcze kupiłem te Star Warsy Outlaws. Szczerze nie polecam. Jeżeli nie jesteście fanem Gwiezdnych Wojen, to nie kupujcie tego. Nie, nie opłaca się. Według mnie Ubisoft nie powinien robić gier z Gwiezdnych Wojen, tak według mnie. Może komuś się podobało, mi się nie podoba. No ale przejdę, no bo w końcu Gwiezdne Wojny. No. Więc takie święta fajne.
Myślałem, że to jakiś szczelny ten, no to nietoperz jest. Teraz niedługo Sylwester, Nowy Rok. Będę się znowu stary ja, więc nic się nie zmieni. Dalej myślę nad live'ami, ale nie chce mi się. Głównie przez mikrofon, który mi się w kółko pierdoli. Nie wiem, czy teraz mnie dobrze słychać. Nie, no, chyba dobrze mnie słychać, ale muszę sobie w programie do montowania sobie podgłaśniać siebie, bo czasami jest tragedia. No dobra. Może jakieś live'y będą, może z tych Helldivers, jak będę z kimś grał. Albo z Hoja. Chociaż w Hoju trochę się już. Ogółem tak zagrałem sobie tymi Stanami Zjednoczonymi pod tą konfederację i kurwa ta wojna atomowa jest tak spierdolona tam. To chyba najlepiej iść pod tą demokrację historycznie już i kurwa czekasz na wojnę. Stany i tak są zbyt potężne. Dobra, mam już wszystko, to czas wylecieć. To jest. Bium. To jest, elytra jest taka zajebista. To jest najlepsza rzecz w Minecraft. Tylko minusem jest to, że jeszcze nie mamy farmy creeperów i fajerwerek. Nie mamy za bardzo jak robić, ale no. A i nie wiem, czy coś się tu zmieniło, może jeszcze pokażę. Ogród mam taki nijaki, ale mam. Jest dużo pszczół. I też to chyba też tego nie pokazywałem, port chyba pokazywałem. Mamy sąd, on taki w środku trochę tępo wygląda, bo wygląda w sumie tak. Nic nadzwyczajnego. I no. A tutaj. O Jezu. Przepraszam, w tych pokojach nic nie ma. I chyba tyle się zmieniło z tego, co wiem. Nikt za bardzo nie grał teraz. No jedyne, co jeszcze będzie robione, to tutaj w tym kółku będzie arena. Taka do napierdalania się. Nie wiem, czy to jeszcze powiększyć te kółko. O, o, o. No nie udało się. Szkoda, że te skrzynki są tylko przez jakiś czas, a nie tak przez większość grudnia. A tylko podczas świąt są. Znaczy, no w sumie dobrze, no tak powinno być. Dobra, ale co? Myślałem, bo ja też zacząłem znowu w Skyrim VR grać. Chcę w końcu to trochę przejść. Zrobiłem już ten cały swój głos, ten. Ale no, z planów, które chcę na pewno. Nie lubię, jak mi się tak baguje, to. Z planów, które będę na pewno grał, to Helldiversy się na pewno pojawią. Dalej Half-Life na VR. To też na pewno. I tak to dalej nie wiem. Myślałem, żeby na streamach ogrywać The Walking Deada, bo sobie kupiłem na Halloween to już resztę. Jedynki już bym nie ogrywał, bo już sam przeszedłem. Ale dwójkę mam i no, czy no resztę mam. O Jezu, jak mnie to denerwuje, jak teraz Steam to zjebał wszystko, teraz to jest dosłownie w kolejności alfabetycznej, bo Wcześniej te nie było w ogóle brane pod uwagę, teraz jest i to takie bez sensu jest. No chyba, że da się to jakoś ustawić jeszcze, ale nie wiem. To mnie tak już denerwuje, bo to było tak ładnie poukładane, a teraz kurwa, to jest trochę tak byle jak. No. No dobra, zobaczymy, co jeszcze mi się pojawi. Myślałem jeszcze nad multikiem w Hoju, bo trochę już kolegów ma Hoja, trochę ich trzeba nauczyć. I taki tępy <laughs> multik w Hoju by był. No to na tyle. Wesołych świąt wam życzę na Xie, więc tutaj wam nie życzę. Ale i tak wam życzę spokojnych świąt, tam na nowy rok jeszcze, przed nowym rokiem jeszcze się zobaczymy, myślę. Jakieś życzenia wam dam. I no, napiszcie, co dostaliście, czy fajnie było, czy jakie kłótnie polityczne były poruszane. A ja idę spać, bo spać mi się chce. No, siema.